Dzień dobry, dzień dobry. Witamy siedemnastego kwietnia, Wielki Czwartek. My dzień zaczynamy od placu zabaw. Patryś już tam pojechał ze swoją kosiarką. Tutaj jest babcia, <laughs> wyszła z domu w końcu. No idziemy, póki jeszcze nie pada, bo takie chmury tam są, że nie wiadomo, kiedy zacznie padać deszcz. Na razie na placu zabaw pusto, a tu Patryś robi swoje akrobacje. Proszę bardzo, skacze, ale jest zabezpieczony na deszcz. Także jak będzie mokro, to spokojnie może zjeżdżać. Tak, Patrynia? No, pokaż swoje akrobacje. Co ty tu robisz? Babcia idzie se usiąść na ławkę. A tu Patryś, proszę, się wspina, biega. O, proszę bardzo, tu woda, a tu Patryś. Chlup! <laughs> I Patryś tu na zjeżdżalni, na mokrej. Proszę bardzo. Chlup! <laughs> Na pupkę. Babcia spaceruje. No i Patryś tu wyszedł na murek i proszę, nie chce, żeby mu pomagać. I chodzi. O, i skacze na trawę. Jesteś? Gdzie teraz biegasz? No, dasz radę tu za wysoko chyba. Kombinuję, o. Tam niżej. <laughs> Dał radę, proszę bardzo. Tylko bardzo ostrożnie, Patryniu, bo to jest beton i wysoko. Trzymaj równowagę. Ej! <laughs> No. Tak wysoki murek, o. I wylaz tam. No, gdzie idziesz dalej? Idziesz do końca? I hop. One, two, three. Hop.
Usiądź.
Ale, ale mokra trawa jest.
Usiądź.
A ja nie mam takiego kombinezonu jak ty. A dobrze, a co ty tam szukasz, Patryniu?
Usiądź.
Gdzie jest ten robaczek?
Nie.
Nie ma? Gdzie on ma domek? Patryś gdzieś tu zobaczył robaczka w trawie, ale gdzieś sobie poszedł, tak? No właśnie. Tu Patryś ma taką zabawę, proszę bardzo, idzie, ale no, dostanie dwa i się huśta. O, i spada. <laughs> A teraz tu Patryś będzie zjeżdżał z rury na dół, tak? O, najpierw wychodzi wysoko, proszę bardzo. Tak się wspina. Idzie na samą górę, a potem zjeżdża w dół. <laughs> O, i jest. <laughs> No i babcia siedzi tam na ławeczce, odpoczywa, zimno jej. Ja mówię, jak zimno, jak tu dzieci z krótkim rękawkiem biegają. O proszę, nawet w krótkich spodenkach. No a na razie jeszcze nie pada, więc fajnie. Pogoda nam się udaje, już godzinę jesteśmy. Potem pójdziemy jeszcze do sklepu. I na capoeirę, bo dzisiaj czwartek. My tu idziemy do sklepu, ale tu jeszcze mamy cały worek butelek i puszek i Patryś będzie wrzucał, tak? No to idziemy. No jest tu ta maszyna i będziemy tu zaraz wrzucać te puszki wszystkie. No i tu wrzucamy. Patryś, chodź zobaczyć. Zobacz, jak jedzie. Chcesz wrzucić? Chodź. O, Patryś tutaj wrzuca. Próbuj tą dużą. No, trzymaj. Trzymaj następną. No. Proszę. Trzymaj. No już nam się euro sześćdziesiąt uzbierało. Dobrze, naciśnij teraz tutaj to żółte. Mamy sześć pięćdziesiąt euro.
Gdzie mam rzucić? Gdzie mam to położyć?
Dobra, i mamy już kupon, daj, będziesz już miał na autko, tak? Proszę, sześć pięćdziesiąt jest. Cztery? Tak. A co tu są, Patryniu? Twoje ulubione pączki, tak? No, Patryś już zobaczył, że są jego pączki. Już skacze, proszę bardzo. Dzisiaj zupkę ładnie zjadł, to może nagroda taka mała być. I tradycja tutaj krojenia chleba. Tak, ten, naciskaj. O, Patryś tu będzie kroił. Ja piekę chleby, ale mąki mi brakło i zanim upiekę, to na jutro będzie, więc ciach, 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 tak? No i to nasze zakupy. Patryś tu sobie kupił książeczkę od Zygzaku, a ja zapłaciłam dziewięćdziesiąt jeden euro, było więcej, ale odjęli mi ten voucher za butelki, te sześć euro. Także wracamy. A tu Patryczek w świątecznym zajączku. No i my jedziemy tutaj z góry, piękny widok na Cork. Jedziemy jeszcze do polskiego sklepu po rzeczy, których nie ma tutaj w Lidlu irlandzkim. Kiełbaski białe, ser na sernik, no i tego typu rzeczy, żurek, no, chrzan.
Także jedziemy, a tu macie taki piękny widok na Cork. A tu w polskim sklepie takie drobne zakupy. I tu sześćdziesiąt sześć euro w polskim sklepie w mrozie wydane. Tu Patryś co je? Chipsy se kupił. I dwa pistolety. Po co ci, Patryś, dwa pistolety na wodę?
Nie wiem.
Jak nie wiesz?
Ale jest na śmigus dyngus.
Jeden jest dla kogo?
To to ci?
Jeden dla taty, a drugi dla ciebie?
Tak.
I będziecie się lać w domu?
No, śmigus dyngus. Tak to trzeba od razu się przykryć z głową, żebyśmy nie...
Będziecie robić sobie śmigus dingus? Babci kupiliśmy jajo, żeby babcia też miała się czym bronić, tak? Bo będziemy się lać. Tak? No my wyjeżdżamy z bramy na capoeirę i proszę, nie mogę wyjechać, bo mnie zostawił. I nie ma nikogo. No, znalazłam właściciela samochodu, był tam u mechanika i poprosiłam, żeby przejechał, no ale jak widać mu się nie spieszy, a my czekamy dalej.
Pola.
No i w końcu wyjechaliśmy, idziemy na capoeirę. Babcia idzie z nami, żeby pat- zobaczyć, jak Patryś ćwiczy, tak? No właśnie. No i to już Patryczek się <laughs> przygotowywuje do zajęć. Proszę bardzo.
No, czekaj, bo nie wiem, jaki to, jak się to nazywało, co tak ćwiczyły w tych białych.
No. Judo, a to jest capoeira. No, proszę, do buta. No i jedziesz.
No ale nie ma już, patrz, jest książeczka rzecz.
No.
Nie. Pomału. Pomału.
A ponieważ jest dzisiaj Wielki Czwartek, to my z mamą idziemy tutaj do kościoła na mszę, bo zaczyna się Triduum Paschalne.
My już wracamy z mszy świętej. Tak się kończy dla nas Wielki Czwartek i życzymy Wam dobrej nocy.